Kasia Cichopek peka z dumy, jej córka nie skonczyla dziesięć lat, a już pokazuje swoje liczne talenty. Kasia Cichopek spelnia się nie tylko jako prowadzaca Pytania na sniadanie i You Can Dance. Nowa Generacja, ale również mama dwójki dzieci. Helena i Adam sa owocem jej milości z Marcinem Hakielem. Para rozstala się w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a w sierpniu doszło do rozwodu. Obecnie prezenterka jest w związku z Maciejem Kurzajewskim, swoim kolega z planu śniadaniówki T V P. Cichopek ma bardzo bliskie relacje ze swoimi dziećmi. Z Helena laczyja wiele pasji. Między innymi taniec i jazda konna. Przypominamy, że aktorka ma na swoim koncie wiele sukcesów związanych z tańcem. W dwa tysiące piątym roku wraz z Bylem Mezem zwyciężyła w finale dwa edycji Tańca z Gwiazdami. A rok później w finale finalów Tańca z Gwiazdami. Utworzyli również wspólnie pierwsza placówkę Szkoły Tańca Hakiel, Akademia Tańca w Warszawie. A w dwa tysiące siódmym zajęli czwarte miejsce w finale jeden konkursu tańca Eurowizji w Londynie. Marcin Hakiel reprezentuje najwyższa międzynarodowa klasa taneczna S. Helena bez wątpienia poszła w ślady utalentowanych rodziców. Uwielbia też You Can Dance. Nowa Generacja. Myślicie, że Helena pójdzie w ślady rodziców?